Hej, detektywi Brainrot! Witamy ponownie na naszym kanale. Dziś zanurzymy się w świat memów, ale z włoskim twistem. Wyzwanie brzmi: zgadnij włoskiego brainrot zwierzaka po emoji. Zanim przejdziemy do zagadek, nie zapomnij kliknąć subskrybuj. Gotowy, by przetestować swoją memową wiedzę? Zaczynamy! Zgadnij brainrot zwierzaka po tych emoji.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Co myślisz o tym?
Banzini, bananini, wa wa wa. Bananucci, monkey monkey.
Czy potrafisz zgadnąć memowego zwierzaka?
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
Który to włoski brainrot?
Capu, capu, cappuccino, assassino! Assassino!
Czy potrafisz znaleźć trzy różnice między tymi dwoma obrazkami? Zgadza się! Oto różnice! Która postać brainrot kryje się za tymi emoji?
Bam, bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti. Toaletti.
Jaki mem ukrywa się w tych emoji?
Brr, baloni lulilolli. Capibarello cocossini. E molto.
Czy potrafisz rozwiązać tę zagadkę emoji?
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un.
Jaki zwierzak jest tutaj przedstawiony?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Brakuje kawałka układanki. Potrafisz zgadnąć, którego? Tak, to kawałek numer 1. Jaka jest twoja memowa odpowiedź? Te emoji mówią wszystko.
Blueberrini, octopusini, blup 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 octopussi.
Zgadnij tę postać.
Ruli orangiuli, R R R, Tiger Lucci, Orangiucci.
Czy potrafisz nazwać tego mema za pomocą emoji?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Znasz poprawną odpowiedź?
Cappuccino babuino. Babuini cappuccini.
Czy potrafisz znaleźć emoji, które nie ma pary? Niesamowite! To emoji cappuccino! Co mówią te emoji?
Bobrito bondito? El bobrito gangsterito! Banditelli don bobre.
A co z tym?
Bananita dolfinita frulli.
Gotowy na emoji zagadkę?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Spróbuj rozgryźć tę kombinację emoji.
Cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di
Znajdź wyjątkową małpkę, która się wyróżnia. Wow, jest tutaj! Czy potrafisz rozwiązać tę zagadkę emoji?
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge
Zidentyfikuj brainrot memowego zwierzaka po emoji.
Ligo Camelo buffo fardello nel centro della città, tra macchine.
Mamy kolejny. Czy dasz radę?
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il
Znasz ten mem?
Ta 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 ta. Sahur, ada kejadian misterius.
Jaka jest twoja odpowiedź?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
To podchwytliwe, widzisz to?
Matteo! Matteo!
Jaki mem przedstawiają te emoji?
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Odszyfruj tę podpowiedź z emoji.
Orangutini ananasini. Pup pap bada bim ananasuci.
Czy potrafisz rozgryźć tego mema z emoji?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki
Spróbuj zgadnąć tego.
Frulli frulla, un pinguino nel deserto che fa bla bla bla, con antenne sopra il.
Dzięki za udział! Jeśli dobrze się bawiłeś przy tym wyzwaniu, dołącz do ekipy Brainrot, klikając subskrybuj i zostaw w komentarzu swoją ulubioną emotkę. Więcej emoji wyzwań już w drodze, a następna zagadka czeka już na ekranie.